Dzisiaj już jesteśmy po analizie spotkania i chłopcy też to zobaczyli, to czasem mówię, na gorąco lepiej nie oceniać meczu, bo potem widzisz to, ile błędów zrobiłeś, jakie błędy zrobiłeś, to wtedy dopiero widać po chłopakach, że to na boisku trochę inaczej wyglądało, że się wydawało im co innego. Także za dużo błędów z tak klasowym rywalem, żeby myśleć o wygranej, w szczególności na wyjeździe.
Skuteczności też zabrakło, bo były otwarte pozycje i po prostu te rzuty nie wpadły niestety, nie pierwszy raz w tym sezonie.
Znaczy jasne, ale ja mówię, to co żeśmy pooglądali, to co żeśmy wywnioskowali, to są błędy nasze w obronie i my nie liczmy na to, ja tutaj powiem otwarcie, szczerze, że my będziemy rzucać tu na 40 czy na 50% i jakby nie ma, wydaje mi się, że nie ma sensu jakby poruszać i zdjąć tą taką sztuczną presję z chłopców, bo to nie jest nasza gra. Tak, my mamy grać do przodu, ja przepraszam, że powiem, ale mieliśmy słabą skuteczność, rzuciliśmy 90 punktów Stelmetowi, także jakby ja nie chcę niczego więcej, także skupmy się na tym, żeby lepiej bronić. Jak będziemy lepiej bronić, to jeszcze szybciej będziemy mogli wyprowadzać nasze kontry, w których to jest nasza najsilniejsza strona, a nie rzucanie za 3 punkty.
No tak, jedna kwarta nie wystarczy, żeby wygrać ze Stelmetem, szczególnie na wyjeździe i trzy przespane, nierealizacja założeń w tych trzech pierwszych, o których już wspomniałem, nie pozwoliła na to, że wygraliśmy. Powrót całkiem przyzwoity, jednakże no na pewno nie wystarczył na to, żeby zwyciężyć. Wyciągnęliśmy wnioski, wiemy, co zrobić, żeby było lepiej, także całkiem przyzwoicie to wyglądało w czwartej kwarcie, trzy pierwsze nie do końca, natomiast nasz cel jest taki, że musimy liczyć siły na zamiary bodajże, także w najważniejsze mecze przed nami i musimy po prostu zwyciężyć tutaj u siebie dwa kolejne spotkania i to jest dla nas absolutny priorytet.